Wow!
Przebrałam się, co sądzisz?
Dla mnie bomba!
Wiesz co, jest sexy, jest z pazurem.
Taka rockowa księżniczka trochę, co?
Jestem taka trochę grungy. Kurczak z teledysku po prostu.
Ta stylizacja łączy mocny rockowy beat i dziewczęcy romantyzm. Ale Kasia ma jeszcze jeden oryginalny pomysł. Spodnie, ale niezwyczajne, bo w czerwoną kratę. Do tego gładki, biały t-shirt.
Dopasowane spodnie w kratę, bardziej grunge'owy i mocniejszy klimat.
W tym klimacie sprawdzi się też skórzana kurtka, pasująca do każdej rockowej stylizacji.
Biegnę, pędzę, boso, ale pędzę.
Boso. <laughs> Buty można tutaj założyć naprawdę różne, ale pomyślałam, że może te mocne motocyklowe buty.
Mocne.
A takie ciężkie glany mogą być kobiece? Kasia chyba nie ma wątpliwości.
Rockowo, ale ja się czuję po prostu w tym sexy.
Niewiele dziewczyn może sobie pozwolić na tego typu spodnie w taką szeroką kratę, no bo trzeba mieć wysportowane, zgrabne, proporcjonalne nogi do swojej sylwetki, żeby w tym wyglądać właśnie tak, jak ty wyglądasz.
Czyli uważasz, że ja mam proporcjonalne i zgrabne nogi? <laughs>
Tak, tak uważam. A ty uważasz inaczej?
Wiesz, ja usłyszałam kiedyś, że mam bardzo krótkie nogi i trauma mi została. <laughs>
Słuchaj, możesz nosić śmiało takie spodnie i czuć się w tym naprawdę mega dobrze. Ale teraz mam jeszcze jedną propozycję. Będzie to bardzo dopasowana sukienka. Grunge'owa koszula w kratę.
Jest i grunge.
I kolejna stylówka leci do przymiarki.
Koszula grunge'owa, którą można zakładać w różnoraki sposób. Może być puszczona luźno, może być związana w okolicy talii, ale może być też zawiązana dla biodrach. To ostatnie rozwiązanie świetnie sprawdzi się dla dziewczyn, które chcą zakryć lekkie mankamenty w okolicy brzucha i bioder.
Spójrz. <laughs>
Byśmy tą koszulę sobie na przykład tak mocno tutaj związały.
A, plus 10 do sylwetki.
Mogłybyśmy na to wrzucić też na przykład skórzaną kurtkę. Spróbujmy. Podwinęłabym trochę rękawy, bo ta góra jest jakby dużo większa, tak? Więc tutaj jak wystaje nam jednak kawałek ciała, to myślę, że wyglądamy zgrabniej.